Moi kochani, witajcie serdecznie. Dzisiaj mamy niedzielę. Dzisiaj też jest festyn parafialny i właśnie na nim jesteśmy. Zobaczcie, ile się tu dzieje rzeczy właśnie pod tą remizą, z której zawsze korzystamy z Atusią. I oprócz tego jest bardzo gorąco, bo 31 stopni, ledwo chodzę. Tym bardziej, że sobie włożyłam obcasy. Dzieciaki śpiewają.
Bo my dali swoich pieniędzy na to
A pokaż balona.
Pytałem się skąd mówi Aneta z Biedronki, bo
Zasada, że jeżeli nie patrzę, to można się poruszyć, ale jak spojrzę, to wszyscy muszą kucać, więc uwaga! Chyba wszyscy mieli kucać, ale teraz już patrzę, więc się nie ruszamy. Okej. Jak teraz spojrzę, to wszyscy na chwilę muszą stać na jednej nodze, więc uwaga, patrzę. Super! Naprawdę jest.
Nie wiedziałem, że na Słaboszowicach tyle malarek mamy.
No widziałeś?
Ale wam dobrze na tym słońcu. Współczuję wam.
Ty, co ty tu robisz?
Dobrze, dobrze.
Fajnie. Podoba ci się?
Tyle frajdy mają.
Adusia, podoba ci się czy nie? Podoba ci się.
Co?
To próbuję,
<laughs> No i pokaż ten tatuaż. Adusiu, gdzie masz tatuaż? Tu. A co to jest? Kucyk.
Kucyk pony.
Pięknie. Moi kochani, witajcie serdecznie. Dzisiaj mamy poniedziałek. Wczoraj w ogóle był ciężki dzień. Mieliśmy festyn parafialny, sporo roboty, bardzo gorąco, 31 stopni. Z tego, co zauważyłam, Adusia dzisiaj obrudziła się z takim przytkanym lekko noskiem i nie wiem, czy to nie było spowodowane właśnie tą wysoką temperaturą wczorajszego dnia. Tym bardziej, że spędziła cały dzień, słuchajcie, na dworzu. Ja teraz jestem, moi drodzy, pod stacją paliw. Zapłaciłam za paliwo po 7 89, także troszeczkę staniało, także spoko. Już wracam, kochani, tak jak mówiłam, po 7,89, także troszeczkę benzyna staniała. Wczoraj było fajnie, super dzień, ale bardzo intensywny i wyczerpujący. Ada chyba przesadziła z ilością lodów, bo wczoraj było tak gorąco i ona co chwilę gdzieś te lody sobie kupowała razem z tatą albo ze mną. I dzisiaj mamy lekki katarek. Mam nadzieję, że nie rozkręci mi się to gdzieś bardziej, tym bardziej, że już w sobotę wylatujemy na wakacje i chciałabym, żeby była zdrowa, wiecie, baseny, jakieś tam picie zimne, inny kraj, no niewskazane, żeby miała jakąkolwiek infekcję, także jadę do domu i sprawdzę, co się dzieje i czy jest wszystko ok, ewentualnie, nie wiem, może zapsikam nosek albo poinhaluję, zobaczymy. Samochody jadą, zaraz się tutaj włączę do ruchu, zatankowałam auto i jedziemy do domu. W samych majteczkach, moi kochani, pieczemy naleśniki. Adusia sobie zażyczyła. Skorzystałam z podpowiedzi, co prawda jedną mam dużą, jedną mam małą. Nie mam dwóch jednakowych, ale to mi nie przeszkadza. Pieczemy naleśniory, proszę bardzo, jakie piękne. Skoro Adusi się chce, to mama piecze. Myślę, że to już chyba będzie ostatni, tutaj jeszcze odrobinka. Nie wiem, czy dam radę z jedną ręką, ale spróbujemy. Posmarujemy odrobinkę oliwą. Wylewamy ciasto i rozprowadzamy. Tyle, ile już jest. Podejrzewam, że będzie albo nie będzie jeden naleśnik. No, powiedzmy, że to jest naleśnik. Adusiu, zjadłaś te dwa naleśniki? Co ci zrobiłam? Jeden jest niezjedzony, kochani. Ja specjalnie dla ciebie piekłam. Tu wyłączymy sobie kuchnię. Niech się już studzi. I ostatni, rachu ciachu i po strachu, też ląduje do zlewu, niech się studzi. Kurczę, nie wiem, czy mi się to nie przypali. Dobra. Wyszłam trochę na dwór, słuchajcie. Jest już po 20. Był u nas, słuchajcie, deszcz. Była też taka lekka burza. Nie można powiedzieć, że to była duża burza, bo tylko jakąś tam, nie wiem, dwa razy zagrzmiało, może dwa razy gdzieś błysło, słuchajcie, niebo i bardzo padało. Także mega się ochłodziło, już naprawdę jest sporo chłodniej, mokro, ale wiecie co, ja nie wiem, czy wy też tak macie, że jak spadnie deszcz po takim upalnym dniu i zrobi się momentalnie chłodniej w domu, na dworze, to w domu jest bardzo duszno. Ja wtedy w domu się duszę i nie mogę wytrzymać. Nie wiem, dlaczego tak jest. A natomiast jak jest na dworzu gorąco, to czuję chłód w domu.
Czy to się tak nagrzewa, czy po prostu w tym domu jest cały czas gorąco? No i co, kurki? Idziemy już do kurnika spać. Zobaczcie. I patrzą i słuchają mnie, co ja tu w ogóle wygaduję. Co to za papla ze mnie. Tak? I wiecie co jeszcze? Zbliża się czas, że ja muszę te moje kotki wydać. Zawieźć mamie dwa kotki i drugie dwa kotki jeszcze nie wiem gdzie też. I jakoś tak mi jest się ciężko z nimi rozstać. Co tam, Lucuś? Boże, Lucuś, mówię, Franuś, chodź, chodź do panci, chodź. Tak. Kochani, wczoraj był też festyn parafialny i było mega fajnie. Było bardzo gorąco, ale było, słuchajcie, dużo mniej ludzi. Tak mi się wydaje, że zdecydowanie mniej ludzi, ze względu chyba na to, że było bardzo gorąco. Gdzieś pod wieczór dopiero zaczynały się robić takie większe tłumy. No i oczywiście była loteria fantowa, można było wygrać bodajże, z tego co pamiętam, nagroda główna 500 zł. Tak, voucher. Nagroda chyba druga to rower. No i zakupiła Adusia dwa losy. W pierwszym losie była ta piękna koszulka, zobaczcie, z papieżem Janem Pawłem II. Rocznica kanonizacji, Warszawa, Kraków. Boże, wiecie jak to się czyta tak na odwrót? No nie wiem, widzę, że taką piękną koszulkę Adusia Elkę wylosowała, także dla mamy albo dla Agatki, albo dla taty, jeszcze nie wiemy dla kogo, ale ja włożyłam specjalnie, żeby wam pokazać, jaka piękna koszulka. Natomiast w drugim losie były łopatki do piasku, naklejki różnego rodzaju i jakieś takie fajne książeczki do modlitwy. Także też bardzo fajny prezent, taki wiecie, taka wygrana, tak? Taka wygrana Lucuś. Lucuś, patrzcie, co ja mam z tym Luckiem. Franuś przyszedł, tak, przyszedł się poprzytulać, kotek. Przyszedł się poprzytulać. O matko, jak kocha. A może jeszcze raz? A może jeszcze raz? Halo, halo, zobaczcie, jak się przytula, jaki stęskniony kociaczek. I co jeszcze? Wow, Franek, to co? No zobaczcie, no patrzcie, będzie się przytulał. Będzie się przytulał. Oj, ty łobuzie, ty łobuzie, ty. I moi kochani, Agatka wczoraj robiła tatuaże z brokatu dzieciakom, właśnie też w ramach sprzedaży z koła gospodyń. Nie ruszaj mi telefonu. I tutaj zobaczcie, zrobiła mi również tatuaż. To jest taki kwiat lotosu, czarny z złotem, ze złotym brokatem. Oczywiście w wolnej chwili. Także też taki piękny tatuaż mam. Co prawda tylko na chwilę, ale wiecie, jak mam fazę tatuaży, to mi się każde podobają. Nieważne, czy będzie na całe życie, czy będzie tylko na chwilę. Tak, Franek? Franek, nie dasz mi nic nagrać, łobuziaku.
No i tak, kochani, moi drodzy, słuchajcie, zaczęłam dzisiaj pakować walizki, wyciągnęłam wszystkie walizki, różne rzeczy takie dmuchane, wiecie, do zabrania na wakacje. Wyciągnęłam stroje kąpielowe, wszystko poprzygotowywałam. Jeszcze muszę zrobić jakieś tam pranie, bo niektóre rzeczy zużyłam, jakieś białe spodenki, sukienkę. Tak, Franuś? Także jest trochę tych rzeczy jeszcze do ogarnięcia, do uprasowania, przygotowania, ale już sobie spakowałam. Myślę, że dzisiaj zamknę jedną walizkę, i w której są właśnie te dmuchane rzeczy, jakieś pianki do basenu, stroje kąpielowe, ręczniki kąpielowe i chyba klapki, ale jeszcze nie wiem. Także jedną walizkę już dzisiaj zamknę, to będzie temat zamknięty, zostały mi jeszcze dwie. Bo trzy walizki zabieramy, tak? No zobaczcie, no jaka miłość między nami jest. Matko, co to za miłość? Co to za miłość? Franuś! Franuś! I jeszcze opowiem wam, że wczoraj też było takie stoisko z policją, można było sobie obejrzeć radiowozy, suszarki tak zwane, czyli te mierniki do mierzenia prędkości. Też zaczyna, muszę zaraz zmykać. I Adzie się to bardzo spodobało. Poszła do pana policjanta, przymierzyła czapkę, nawet będziecie pewnie widzieć zdjęcie na miniaturce z Adusią w czapce policyjnej. I tak mi się marzy, może by była policjantką, skoro taka jest aktywna, będzie biegać za przestępcami i złodziejami. <laughs> Tak? O matko! Boże, muszę wziąć kota, słuchajcie. Muszę wziąć kota, zobaczcie, jak się przytula. Oj, Franek, Franek, oj, Franek. Franek, to jest nowa koszulka. No, to jest nowa koszulka. No i takie, zobaczcie, jakie tu miłości się odprawiają. Nadeszła chmura, widzę, że będzie padało chyba już całą noc. Franuś. Za mną wisi moje pranie, ręczniki, no niestety dzisiaj nie wyschły. Agatka troszeczkę za późno powiesiła pranie, bo gdzieś koło 14, więc nie zdążyło wyschnąć. Szkoda, bo do południa przecież tak prażyło, że obłęd. Aha, gdzie jest mój samochód? A jest. Jeszcze nie wjechane, jeszcze dwie kurki nie weszły do środka, do kurnika. Słuchajcie, zaczyna mnie dopadać ten stres przedwakacyjny. Czy wszystko zdążę zrobić, czy zdążę wszystko spakować, czy niczego nie zapomnę. Zastanawiam się, czy powinnam sobie załatwić antybiotyk dla Ady, wiecie, tak wziąć profilaktycznie w razie czego. Może nie będę tym razem brać, chociaż 2 czy 3 razy z rzędu jak byłam, to zawsze byłam przygotowana i ten antybiotyk dla Adusi miałam. Powiedzcie, jak robicie, czy w ogóle bierzecie jakieś leki dla dzieci. Jestem tego ciekawa, no ja jestem zawsze taka, wiecie, strachliwa, zawsze wolę mieć, niż później chodzić i się prosić, szukać i załatwiać.
Jedyne co to jeszcze muszę... Aha. Tutaj widzicie szopkę, którą Grzegorz przerabia, słuchajcie. Troszeczkę przedłuża ją, żebyśmy mieli właśnie miejsce. O, widzicie, Adusi rower, na rowery, na takie hulajnogi i Adusi samochód elektryczny. Dzisiaj też byłam w pracy pierwszy dzień z nową fryzurą i słuchajcie, nigdy nie zauważył, że zmieniłam kolor włosów. Jedynie koleżanki po uprzednim zapytaniu się, czy widziały moje nowe włosy, czy jest różnica, mówią, o faktycznie, zrobiłaś nową fryzurę, nowy kolor włosów. A tak to słuchajcie, chyba się napatrzyli ci moi klienci, nawet nie zauważyli, że jakaś zmiana zaszła. Także taka ci to moja fryzura. Ale już się przyzwyczaiłam do jaśniejszych włosków. I wydaje mi się, że faktycznie, tak jak piszecie w komentarzach na YouTubie, co córuniu?